Często przychodzicie do mnie i mówicie, że wasze dziecko nie chce rysować, nie chce pisać, źle trzyma długopis, kredkę. Generalnie samo pisanie to jest B, to jest głupie, tego się nie robi. Wiecie dlaczego? Nie wiecie? Zapraszam na materiał. Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wasze dzieci nie chcą tak za bardzo rysować, pisać szlaczków, literek, dlaczego to takie no nie jest do końca fajne, dlaczego te prace grafomotoryczne nie sprawiają dzieciom przyjemności. Kiedyś było tak, że my na placu zabaw się bawiliśmy, nie? A potem w szkole było tylko ala ma kota, kot ma ale. Nikt nie miał angielskiego, nikt nie miał niemieckiego. Generalnie uczyliśmy się wszystkiego w szkole. A teraz dziecko idzie do pierwszej klasy i umie czytać, liczyć, pisać. Oczywiście musi to robić pięknie. Zapominamy, kochani, o jednej bardzo ważnej rzeczy. Żeby dziecko mogło pisać, to musi mieć narzędzie. No i tutaj wszyscy zawsze mówią, ale proszę pana, panie Niedźwiadku, mamy takie narzędzia, mamy nakładki, kolorowe długopisy, kredki, żelowe jakieś cienkopisy i tak dalej, nawet świecą w nocy. Super. Tylko to nie są narzędzia. Mówimy tu o narzędziu, którym jest mięsień. Tak? Jeżeli mięsień nie jest przygotowany do tego, żeby dziecko pisało, to choćbyśmy mieli miliard kredek i miliard wszystkiego, to ten mięsień, jak nie jest przygotowany, to ta ręka pisać nie będzie. Czasem się tak zastanawiam, dlaczego my w Polsce próbujemy oszukać biologię. Dlaczego tak mówię? Już Wam tłumaczę. Zobaczcie, u nas jest tak, że jak dziecko pisze szlaczki i sobie nie radzi, to co się robi? Tak, daje mu się więcej szlaczków, bo musi ćwiczyć. A jak już ćwiczy i jeszcze sobie nie radzi tak, jakbyśmy chcieli, no to co dostaje w nagrodę? Tada! Tak, więcej szlaczków. Bo co? Bo musi jeszcze więcej ćwiczyć. Niestety efekt jest zawsze ten sam. Dziecko się zniechęca, nie chce tego robić, pisanie jest B, głupie, bezsensowne, no bo skoro tyle ćwiczy i mu nie wychodzi, to po co to robić? Błąd. Pamiętajcie, że żeby móc pracować, żeby móc pisać, żeby móc ładnie rysować, to musimy mieć narzędzie, o którym powiedziałem wcześniej, czyli mięsień. Ok? I teraz najważniejsza sprawa, którą chcę Wam przekazać, to to, że ten mięsień to nie jest tylko tu. Nasze napięcie mięśniowe rozwija się od środka ciała, idzie sobie na zewnątrz i dochodzi do naszej łapki. Czyli ostatni etap rozwoju napięcia mięśniowego to jest nasza mała motoryka.
To się tak ładnie nazywa, tak fachowo, żeby nie było, że tylko tak gadam, a fachowości zero. Proksymodystalny wzorzec rozwoju elementarnych ruchów dowolnych. Magiczna nazwa, wiem. On zakłada to, że właśnie nasze mięśnie rozwijają się od środka ciała, idą sobie na zewnątrz. Jeżeli tak jest i jest to nasza biologia i każdy z nas się tak rozwija, to musicie pamiętać, że żeby ręka dobrze pracowała, to musi być mocny brzuch, muszą być mocne plecy, obręcz barkowa, przedramiona, śródręcze i paluchy. Tak? To wszystko musi dobrze pracować, żeby nasza ręka była przygotowana do tego, żebyśmy pisali. Dlatego słuchajcie, jak prowadzimy na przykład szkolenia z terapii ręki, jak tłumaczę rodzicom czasem, jak należy pracować nad tą siłą mięśniową tak naprawdę, to oni się dziwią, no ale jak to? Jak pisanie, co ma brzuch do pisania? No właśnie bardzo dużo. Dlatego, że jak nie mamy bazy, to niestety dalsze części naszych mięśni nie mają się na czym oprzeć. Zobaczcie, jak to wygląda w rozwoju dziecka. Jak dziecko się rodzi i leży sobie gość na brzuchu, to zaczyna podnosić główkę do góry. I przez mniej więcej jakieś pół roku swojego życia to gość robi tylko tyle, że podnosi głowę do góry i przekręca się z brzucha na plecy, z pleców na brzuch. Ot i cała historia, nie? Ale jak już ma te pół roku i trochę gdzieś tam te mięśnie pleców, mięśnie skośne brzucha podstymulował, to zaczyna się podrywać do siadania, czyli pracuje mięśniem prostym brzucha. Jak już zaczyna sobie siadać, no to fajna jest zabawa, jak się zaczyna pełzać, czyli uruchamia się obręcz barkową. Potem, jak już mamy trochę stabilizacji brzucha i ta obręcz barkowa już gdzieś tam coś zaczyna sobie działać, to zaczynamy raczkować. Potem wstajemy, idziemy, a jak już idziemy, to ściągamy wszystko ze schodów, z półek, ze wszystkiego, czyli uruchamiamy dopiero małą motorykę. To skoro tak się rozwijamy, no to jaki jest sens zacząć od szlaczków, jak nie mamy wypracowanej bazy? Kiedyś, słuchajcie, nawet ostatnio, jedna mama zadzwoniła do mnie po przeczytaniu mojej książki. O, to jest moja książka, którą napisałem tak naprawdę dla rodziców, żebyście wiedzieli, jak patrzeć na swoje dziecko. I ta mama zadzwoniła do mnie i mówi tak: wie pan co, to jest dziwny telefon, ale ja panu muszę coś powiedzieć. Pan mnie nie zna, nigdy pan mnie nie widział, ale ja dostałem pana książkę, przeczytałam i tam był taki rozdział o szlaczkach. Ja panu bardzo dziękuję, bo ja w końcu rozumiem swoje dziecko. Wprawdzie ma 9 lat, ale lepiej późno niż wcale. Słuchajcie, to było dla mnie bardzo podbudowujące, bo fajnie, że ten rodzic zrozumiał, że żeby pisać, to musi wzmocnić mięśnie, a niekoniecznie karać dziecko za to, że bazgroli, że ma dysgrafię, że coś tam, że coś tam. Pamiętajcie też, że z tymi mięśniami <clears throat> to jest tak jak z siłownią, nie? Im częściej będziecie ćwiczyć te mięśnie, tym szybciej się wzmocnią.
Czasem rodzice pytają, jak często trzeba ćwiczyć, żeby ta poprawa była widoczna, żeby to dziecko ładnie pisało. Ja zawsze mówię, że jak będziecie ćwiczyć codziennie albo co drugi dzień po te 15-20 minut, to będzie lepszy efekt, niż będziecie ćwiczyć raz w tygodniu przez na przykład godzinę. Dlatego to, co mówiłem już kiedyś w filmiku, którymś na początku, pamiętajcie, że najlepszym terapeutą własnego dziecka jest kto? Nikt inny jak jego rodzic. W innych filmach pokażę Wam, w jaki sposób możecie stymulować brzuch, w jaki sposób możecie stymulować plecy, obręcz barkową, przedramiona, żeby faktycznie wzmacniać to napięcie mięśniowe. Za jakiś czas też ukaże się taki kurs online z terapii ręki z przykładami ćwiczeń, który będziecie mogli sobie wykonywać w domu, aby wzmacniać siłę mięśniową Waszych dzieci. Jeśli Wam się podobał materiał, łapka w górę, subskrybujcie kanał, zapraszam na inne nasze ważne tematy, które już zgłaszacie do mnie, które pojawiają się gdzieś tam na profilu facebookowym. Na pewno wszystkie filmiki, na których Wam zależy, będą. Porozmawiamy o wszystkich Waszych jakichś tam trudnościach czy nurtujących pytaniach. Wszystko w swoim czasie. Póki co trzymajcie się. Cześć.